Czytanie z księgi proroka Izajasza. Tak mówi Pan. Wszyscy spragnieni, przyjdźcie do wody, przyjdźcie, choć nie macie pieniędzy. Kupujcie i spożywajcie. Dalejże, kupujcie bez pieniędzy i bez, bez płacenia za wino i mleko. Czemu wydajecie pieniądze na to, co nie jest chlebem, i waszą pracę na to, co nie nasyci? Słuchajcie mnie, a jeść będziecie przysmaki i dusza wasza zakosztuje tłustych potraw. Nakłońcie uszu i przyjdźcie do mnie, posłuchajcie mnie, a dusza wasza żyć będzie. Zawrę z wami wieczyste przymierze, niezawodne są łaski dla Dawida. Oto ustanowiłem go świadkiem dla ludów, dla ludów wodzem, rozkazodawcą. Oto zawezwiesz naród, którego nie znasz, i ci, którzy cię nie znają, przybiegną do ciebie bez względu na Pana twojego Boga, przez wzgląd na świętego Izraela, bo On ci dodał chwały. Szukajcie Pana, gdy się pozwala znaleźć. Wzywajcie Go, dopóki jest blisko. Niechaj bezbożny porzuci swą drogę i człowiek nieprawy swoje knowania. Niech się nawróci do Pana, a Ten się nad nim zmiłuje, do Boga naszego, gdyż hojny jest w przebaczeniu. Bo myśli moje nie są myślami waszymi, ani wasze drogi moimi drogami, mówi Pan. Bo jak niebiosa górują nad ziemią, tak drogi moje nad waszymi drogami i myśli moje nad myślami waszymi. Zaiste, podobnie jak ulewa i śnieg spadają z nieba i tam nie powracają, dopóki nie nawodnią ziemi, nie użyźnią jej i nie zapewnią urodzaju, tak iż wydaje nasienie dla siewcy i chleb dla jedzącego, tak słowo, które wychodzi z ust moich, nie wraca do mnie bezowocnie, zanim wpierw nie dokona tego, co chciałem i nie spełni pomyślnie swego posłannictwa. Oto Słowo Boże.
Pan ześle pokój swojemu ludowi. Pan ześle pokój. Oddajcie Panu, synowie Boży, oddajcie Panu chwałę i sławcie Jego potęgę. Oddajcie chwałę Jego imieniu. Na świętym dziedzińcu uwielbiajcie Pana. Pan ześle pokój swojemu ludowi.
Ponad wodami głos Pański, Pan ponad wód bezmiarem, głos Pana potężny, głos Pana pełen dostojeństwa. Zagrzmiał Bóg majestatu, a w świątyni Jego wszyscy wołają chwała. Pan zasiadł nad potopem, Pan jako król zasiada na wieki.
Czytanie z pierwszego listu świętego Jana Apostoła. Najmilsi, każdy, kto wierzy, że Jezus jest Mesjaszem, z Boga się narodził. I każdy miłujący tego, który dał życie, miłuje, miłuje również tego, kto życie od Niego otrzymał. Potem poznajemy, że miłujemy dzieci Boże, gdy miłujemy Boga i wypełniamy Jego przykazania. Albowiem miłość względem Boga polega na spełnianiu Jego przykazań, a przykazania Jego nie są ciężkie. Wszystko bowiem z Boga zrodzone zwycięża świat. Tym właśnie zwycięstwem, które zwyciężyło świat, jest nasza wiara. A któż zwycięża świat, jeśli nie ten, kto wierzy, że Jezus jest Synem Bożym? Jezus Chrystus jest tym, który przyszedł przez wodę i krew i ducha. Nie tylko we wodzie, lecz w wodzie i we krwi. Duch daje świadectwo, bo Duch jest prawdą. Trzej bowiem dają świadectwo: duch, woda i krew. A ci trzej w jedno się łączą. Jeśli przyjmujemy świadectwo ludzi, to świadectwo Boże więcej znaczy, ponieważ jest to świadectwo Boga, które dał o swoim Synu. Oto Słowo Boże.
Alleluja, alleluja, alleluja. Alleluja, alleluja, alleluja.
Ja.
I otwarło się niebo i zabrzmiał głos Ojca. To jest mój Syn umiłowany, Jego słuchajcie. Alleluja, alleluja,
Alleluja, alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Marka.
Chwała Tobie, Panie.
Jan Chrzciciel tak głosił: idzie za mną mocniejszy ode mnie, a ja nie jestem godzien, aby schyliwszy się rozwiązać rzemyk u jego sandałów. Ja chrzciłem was wodą, on zaś chrzcić was będzie Duchem Świętym. W owym czasie przyszedł Jezus z Nazaretu w Galilei i przyjął od Jana chrzest w Jordanie. W chwili, gdy wychodził z wody, ujrzał rozwierające się niebo i ducha jak gołębicę zstępującego na niego. A z nieba odezwał się głos: Ty jesteś moim Synem umiłowanym, w Tobie mam upodobanie. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Narodziny w Betlejem, pokłon mędrców, chrzest w Jordanie i cud w Kanie Galilejskiej. Przypominamy sobie te cztery obrazy ewangelijne, które mówią o objawieniu Boga. Obrazy, które chociaż czasowo są od siebie odległe, to jednak mówią i przypominają nam prawdę taką fundamentalną. Żeby odkryć dar zbawienia, trzeba najpierw odkryć dar Boga, który przychodzi i to zbawienie nam wysłużył, to zbawienie nam dał. Dzisiejsza uroczystość to przypomnienie wydarzenia z nad Jordanu, wydarzenia, które nie jest tylko zwykłym obrzędem pokutnym, bo wiemy, zresztą to już z rozważań w Adwencie, że Jan Chrzciciel, jako ten przygotowujący drogę dla Pana, jak sam głosił, przygotowywał serca ludzkie, serce człowieka, aby otworzyło się na dar obecności Boga, Mesjasza. I wiemy, że ludzie współcześni Janowi, także Jezusowi, tęsknili za Mesjaszem, wypatrywali Mesjasza, wyczekiwali go, a jednak wielu tych serc na Jezusa nie otworzyło. Ci jednak, którzy otworzyli, którzy zaprosili Jezusa, w tych dokonała się przemiana, przyjęli dar zbawienia. Ale ten moment nad Jordanem to był moment, w którym Jan Chrzciciel, głosząc nawrócenie, Jednocześnie potwierdzał ten akt zmiany myślenia, zmiany życia zanurzeniem w wodach Jordanu. Słyszymy dzisiaj w Ewangelii, że ja was chrzciłem wodą, a On chrzcić was będzie Duchem Świętym. Jest to zapowiedź Chrztu Świętego. Tego chrztu, który ty i ja otrzymaliśmy przeważnie na początku naszego życia. Chrzest w Jordanie nie był chrztem w takim znaczeniu. Chrzest w Jordanie, to zanurzenie w wodach Jordanu, było aktem pokutnym. Jak wspominałem w Adwencie, porównywalne z zanurzeniem ręki w kropielnicy, w wodzie święconej, pokropieniu wodą, tak jak to uczyniliśmy dzisiaj. Czyli było to zewnętrzny znak tego, co się dokonało w nas. Chcemy zmiany, zmiany życia, dlatego zanurzamy się w Jordanie. Natomiast kiedy przyszedł Jezus, okazało się, że z nami stanął w tym Jordanie, z nami grzesznikami. Przecież Jezus Chrystus jest ostatnim, który powinien wejść do Jordanu. Tam wchodzili grzesznicy. Z jakiej racji Jezus wszedł do Jordanu? Przecież nie był mu potrzebny ten akt pokutny. Ale w ten sposób prawdziwy Bóg i prawdziwy człowiek pokazał, że jest po stronie człowieka. Po stronie słabego, grzesznego człowieka, do którego przyszedł, aby dać mu dar. Zapowiedź tego daru słyszymy dzisiaj u Izajasza. Przychodźcie bez płacenia pieniędzy. Przychodźcie i kupujcie za darmo, co samo w sobie to słowo jest pewnym absurdem, bo pewnie, bo przecież kupowanie jest zawsze za pieniądze. Izajasz mówi, Bóg przychodzi, aby wszystko, co dotychczas wydawało się za coś, dać człowiekowi, bez jego zasługi, tobie i mnie. Jezus Chrystus, prawdziwy Zbawiciel świata, wchodzi do Jordanu i staje po stronie grzesznika, po twojej i mojej stronie, po naszej stronie. To jest prawda, którą mamy sobie ciągle przypominać w życiu, że Bóg nie jest naprzeciwko nas, nie jest ponad nami. Bóg nie jest tym, który przyszedł tylko po to, żeby nas ocenić czy osądzić.
Bóg przede wszystkim przyszedł po to, aby nas zbawić. Stanął po naszej stronie. Sądzeni będziemy z miłości, jak mówi inny tekst z Ewangelii. Sądzeni będziemy i to się dokonuje zawsze wtedy, kiedy przyjmujemy Boga do naszego życia. Jego dar. Dlatego Jan Chrzciciel, widząc swojego kuzyna Jezusa, mówi: nie jestem godzien rozwiązać mu rzemykał jego sandałów. Czyli nawet nie jestem godzien być jego sługą, bo sługa rozwiązywał sandały. Ale Bóg czyni nas godnymi nie tylko bycia sługami, ale sam się staje sługą. To On nam wysłużył zbawienie. Dzisiaj stajemy z wdzięcznością i przypominamy sobie tę prawdę o Bogu, który ukochał do końca człowieka. Korzystajmy jak najczęściej z tego daru, daru zbawienia, daru, który otrzymujemy zawsze wtedy, kiedy powracamy do Boga, kiedy żyjemy Jego Słowem, Jego sakramentami, kiedy w wierze otwieramy nasze serca na Jego przyjście. Usiądźmy na chwilę. Jako dzieci Boże mamy też prawo do siebie wzajemnie mówić siostro i bracie. To jest taka szczególne, takie szczególne doświadczenie bliskości rodziny. Dzięki Bogu, dzięki Jego służbie. Dlatego dzisiaj chciałem podziękować właśnie w tym duchu naszej siostrze Antoninie, która podzieliła się swoim darem. Darem, który otrzymała, darem, który pielęgnuje, grą na, na flecie bocznym, na chwałę Boga, ale także dzięki tej muzyce mogliśmy jeszcze głębiej przeżyć dzisiejszą liturgię. W naszej wspólnocie parafialnej trwają spotkania kolędowe. Eucharystia z obrzędem błogosławieństwa przyniesionej wody. Na liturgię w wyznaczonym terminie zapraszamy przedstawiciela rodziny. Pozostałych mieszkańców domu zachęcamy do, uczestnicz- do uczestnictwa dzięki transmisji internetowej. Dziękuję tym, którzy byli w piątek. To było nasze pierwsze kolędowe spotkanie. Dziękuję wszystkim tym przedstawicielom rodzin, którzy przyszli, i tym, którzy gromadzili się w domach. Zapraszamy kolejnych przedstawicieli rodzin.
Mieszkańców Trzcielina, Joanki i Lisówek już jutro, w poniedziałek o godzinie osiemnastej. Mieszkańców Konarzewa z ulic Kwiatowej, Ogrodowej, Letniej, Stęszewskiej, a także mieszkańców Glinek we wtorek, dwunastego stycznia o godzinie osiemnastej. Po powrocie do domu zachęcamy do wspólnej modlitwy tekstem obrzędu poświęcenia domu. Ten tekst otrzymają przedstawiciele rodzin podczas spotkania w kościele. Można także przygotować i wspólnie przeżyć uroczystą kolację. Plan spotkań kolędowych można zabrać z kruchty, są także na naszej stronie internetowej oraz parafialnym Facebooku. W najbliższy piątek, piętnastego, <coughs> piętnastego stycznia, wymienianki roczne o godzinie osiemnastej. Do czwartku można jeszcze podać wymienianki na rok dwa tysiące dwudziesty pierwszy. Przez ostatni miesiąc rozprowadzaliśmy kolejny tomik wierszy naszego brata szafarza Kazimierza. Całkowity dochód przeznaczony jest na bezdomnych. Zebraliśmy siedemset sześćdziesiąt siedem złotych. Darowizna zostanie przekazana siostrom Albertynkom w Poznaniu opiekującym się bezdomnymi, tym samym siostrom, którym przekazaliśmy ubrania zimowe, koce, śpiwory z naszej parafialnej akcji odpustowej. Dzisiaj niedziela gospodarcza, ofiary przeznaczymy na ogrzewanie kościoła. Za otwarte serca bardzo dziękujemy w imieniu całej wspólnoty parafialnej. I tutaj małe dopowiedzenie. Nie chciałem o tym mówić też w święta, bo nie trzeba od razu o wszystkim mówić. Zresztą święta myślę, że temu nie służyły. Pojawiły się terminale w naszym kościele, w zakrystii, w biurze parafialnym. Pewnie się wielu zastanawia, co to za wymysł. Jest to taka ogólnopolska akcja skierowana do wszelkich instytucji, także do parafii, aby w tej dobie pandemii używać więcej kart, a mniej pieniędzy, gotówki. No i mamy trzy terminale. Te terminale przez rok są całkowicie za darmo dla parafii, ale nawet obsługa tych terminali jest bez opłaty. To znaczy, że firma, która udostępniła te urządzenia, nie pobiera od parafii żadnych opłat. Zapewne są jakieś dotacje z tym związane, więc jeżeli składamy ofiarę, na przykład przez terminal, na przykład dziesięć złotych, to całe dziesięć złotych wpływa na konto parafialne. To myślę, że informacja ważna dla wielu, którzy się może wahają. Powiem tylko, że, bo to żadna tajemnica, od świąt Bożego Narodzenia, kiedy one się pojawiły, do święta Objawienia Pańskiego na konto parafialne przez te terminale, bo to mamy podgląd poprzez konto, wpłynęło prawie dwa i pół tysiąca złotych.
Firma pana Pawła Szydlaka z Krotoszyna dokonała w ostatnim tygodniu oględzin naszych konarzewskich dzwonów. Są trzy, jak wiemy, największy pięćset osiemdziesiąt kilogramów, średni czterysta dwadzieścia i najmniejszy dwieście dziewięćdziesiąt kilogramów. Największy jest pęknięty przy uchwycie z powodu wcześniejszego pęknięcia jednej śruby. Zapewne ta śruba pękła już wiele lat temu, bo to nie jest taka sprawa od dzisiaj czy od wczoraj, ale to jest kwestia wielu lat. Średni natomiast ma obniżone serce i bije w rant dzwonu. Te serca są uwieszone na takich skórzanych paskach, no i z czasem, z latami, dziesiątkami lat ten pasek się wyciąga, no i też wtedy serce bije niżej, co jest zagrożeniem dla tego dzwonu. Tak więc na dzień dzisiejszy nie tylko w komputerze w zakrystii zostały wyłączone oba dzwony, ale żeby nam czasem komputer nie zrobił jakiegoś psikusa, to wczoraj tak konkretnie odłączyliśmy zasilanie od napędu dużego i średniego dzwonu. W tej chwili dźwięki wydawać może tylko najmniejszy dzwon. Przed nami prace tak zwanego udźwiękowienia instrumentów, czyli dzwonów, po zatwierdzeniu przez konserwatora zabytków. Obejmą one wykonanie nowych serc dla dzwonów, naprawę uszkodzonej korony największego dzwonu i wykonanie oraz montaż nowych napędów dzwonniczych. Według wstępnej wyceny obiecano, że to już jest ostateczna wycena. Całość inwestycji to około trzydziestu tysięcy złotych, tam dwadzieścia dziewięć z jakąś końcówką. Biuro parafialne w najbliższym tygodniu czynne we wtorek wieczorem, w czwartek po południu i w piątek rano, czyli normalnie. Polecamy przewodnik katolicki. W tym drugim numerze tegorocznym też ciekawe artykuły, między innymi artykuł, artykuły na temat, który wszystkich nas jakoś absorbuje, o szczepionkach. Myślę, że warto także się z tym zapoznać. Jest również mały przewodnik katolicki na miesiąc styczeń oraz owieczka Magda dla dzieci. Zachęcam rodziców, dziadków, starsze rodzeństwo, aby dla swoich pociech zabrali taką owieczkę, owieczki dla sąsiadów, tak aby dzieci miały jakiś kontakt nie tylko z parafią, ale też z liturgią, czyli z tym, że dzisiaj Dzień Pański i coś szczególnego się wydarzyło. Zmarli nasi parafianie, świętej pamięci Marek Błaszczyk z Konarzewa, pogrzeb w poniedziałek, czyli jutro o godzinie czternastej. Świętej pamięci Adam Kaczmarek z Gołusek, pogrzeb w środę o godzinie trzynastej oraz świętej pamięci Andrzej Krzyżaniak z Gołusek, pogrzeb w czwartek o godzinie jedenastej. Powstańmy i polećmy ich miłosiernemu Bogu. Dobry Jezu, a nasz Panie.
Niech odpoczywają w pokoju wiecznym. Pięknej niedzieli, spokojnego, błogosławionego tygodnia wszystkim życzę.